Witam Państwa w drugiej części audycji Tajemnicza Briegerstrasse, realizowanej przez Towarzystwo Przyjaciół Namysłowa i Ziemi Namysłowskiej. W poprzedniej części zajęliśmy się pierwszym odcinkiem dawnej Briegerstrasse, stanowiącym obecnie Plac Wolności. Zatrzymaliśmy się na torach kolejowych, dzisiaj od torów przez ulicę Mariańską, która będzie bohaterką dzisiejszego programu, a w ostatniej odsłonie zajmiemy się obecną ulicą Jana Pawła II. Przebieg ulicy Briegerstrasse, dawnej, widzą Państwo zaznaczony zielonym kolorem na przedwojennym planie Namysłowa. Warto zacząć od przyczyny, dla której ulica zmieniła swój pierwotny kształt, nieco straciła na randze. Wiąże się to z budową wiaduktu kolejowego nad linią prowadzącą w kierunku Wrocławia i Kluczborka od Namysłowa, a podczas budowy nowej linii do Kępna wybudowano wiadukt kolejowy, który został ukończony w roku 1913. Usprawniło to ruch w tym miejscu. Uważano, że przejazd w tak bliskim sąsiedztwie dworca kolejowego jest rozwiązaniem niebezpiecznym, dlatego tego typu forma inżynieryjna, widoczna na tych zdjęciach powojennych, wykonanych na ulicy Dworcowej, a wiadukt w tle w jego dawnej formie. Tutaj w obecnej formie i kolorystyce fotografia wykonana w zeszły weekend, widok od strony ulicy Józefa Piłsudskiego. A tu jeszcze w poprzednim zielonym malowaniu widok od Placu Wolności, czyli z dawnej Briegerstrasse. A tutaj od południowej strony wiaduktu, od ulicy Jana Pawła II, która w początkach swojego istnienia wyglądała tak. Ówczesna Meresstrasse. Widzimy tutaj budynki Przedmieścia Ogrodowego, czyli Gartenvorstadt, ulica Ogrodowa, Gartenstrasse to obecna ulica Stanisława Moniuszki, Meresstrasse to współczesna ulica Jana Pawła II na swoim odcinku od wiaduktu, od skrzyżowania z ulicą Partyzantów do skrzyżowania z Mariańską. Widoczny m.in. budynek numer 5, w którym znajduje się piekarnia, a po prawej stronie pocztówki widzimy taki charakterystyczny skalniak. Taki to był pomnik upamiętniający właśnie powstanie wiaduktu z wyrytą na jednym z kamieni datą 1913. W którym miejscu się znajdował? Znajdował się w bezpośrednim sąsiedztwie ulicy Stawowej. Te paliki, które widzimy tutaj, wyznaczają przebieg tej ulicy w pobliżu stawu miejskiego, który tam jest do dziś, także łatwo sobie odtworzyć to ujęcie.
Tutaj widok na tory kolejowe, na miejsce, w którym dawniej powinien znajdować się ten przejazd. Dawniej biegła Briegerstrasse, czyli między tutaj budynkami mieszkalnym numer 1 a siedzibą spółki wodociągowej Ekowod. Przez tory, tutaj w kierunku Placu Wolności, w kierunku budynku obecnego starostwa i dalej w stronę aż do Bohaterów Warszawy, gdzie ta ulica miała swój początek. No tutaj widzimy na zielono zaznaczony współczesny obszar ulicy Mariańskiej, czyli tego jednego z trzech odcinków Briegerstrasse. Czerwona obwódka to są istniejące do dziś budynki. A jak widzimy, trochę również budynków nie przetrwało do dziś. Pokażemy je sobie na starych fotografiach, starych pocztówkach, co nieco o nich się może uda dziś dowiedzieć. No jako pierwszy istniejący do dziś w bezpośrednim sąsiedztwie torów kolejowych budynek numer 1, dawniej Briegerstrasse 13, budynek zamieszkiwany do 1945 roku przez pracowników kolei, ale również przez osoby innych profesji. Mieszkali tu m.in. ślusarz, pracownik kanałów, a także, jak wspomniałem wcześniej, pracownicy kolei, m.in. maszynista, robotnik kolejowy, urzędnik Reichsbahn oraz zwrotniczy. Tutaj budynek pod innym kątem widziany. No i staw znajdujący się obecnie na placu pod Grzybkiem, dawniej Adolf Hitler Plac, Plac Zgody, Plac Piętnastolecia. Różne nazwy miał na przestrzeni swoich dziejów. Obecna nazwa funkcjonuje od roku 1996. Drzewa rosnące na lewo to Briegerstrasse, obecna ulica Mariańska, a widoczne w oddali budynki. No widzimy najdalej te istniejące do dziś, czyli widzimy kościół świętych Piotra i Pawła, widzimy bramę krakowską, widzimy charakterystyczny dach dawnej centrali nasiennej. Tutaj widzimy dach budynku numer 1, dawnego Briegerstrasse 13 przy ulicy Mariańskiej, a widzimy też budynki, których nie ma. Tutaj mamy budynek tak zwany Dom Ogrodnika. Tutaj obecnie znajduje się market. Tutaj mamy budynek prawdopodobnie zachowany do dziś, a stojący na terenie Ekowodu. Tutaj mamy budynek numer 22 przy Briegerstrasse 22. Dawniej wedle księgi adresowej z 40 roku zamieszkiwany przez kontrolera przewodów telegraficznych Reitziga oraz bezrobotnego Szmalsza. Pomiędzy tymi dwoma budynkami, czyli tym znajdującym się na terenie Ekowodu, budynkiem Briegerstrasse 18, gdzie mieszkali konduktor, robotnik oraz jeden z robotników kolejowych, czyli trzy osoby, trzy rodziny tam mieszkały, znajdował się prawdopodobnie sad przynależący do ogrodnictwa, które pod numerem 15 do 17 prowadził Hermann Blaser.
No tu nieco inna perspektywa. Tutaj chyba w oddali widzimy kolejową wieżę ciśnień. I widok w kierunku zachodnim. Tutaj te schodki charakterystyczne w kierunku stawu prowadzące. Tu widzimy most na potoku Namysłówka, także mniej więcej wiemy, na jakim terenie jesteśmy. I widzimy kolejny z budynków mieszkalnych. To jest dawny budynek Briegerstrasse 30, którego mieszkańcem był robotnik August Schiller w roku 1940. A w oddali widzimy kolejny budynek. Prawdopodobnie jest to magazyn jęczmienia należący do browaru Hasselbacha przy ulicy Kolejowej, dawniej Hasselbach-Teichstrasse. Inny widok na te same okolice. No jak widzimy, częsty motyw obecnego stawu znajdującego się na placu pod Grzybkiem w dawnych pocztówkach. A tutaj zabytek, chyba najciekawszy, znajdujący się przy ulicy Mariańskiej, czyli kapliczka przydrożna z figurą świętego Franciszka z Asyżu, często mylona ze świętym Janem Nepomucenem i pojawiająca się w różnych opracowaniach, w różnych wykazach rzeźb tego czeskiego świętego, który znajdują się na terenie Śląska. Nie, tutaj przy bramie wjazdowej na teren Ekowodu mamy kapliczkę świętego Franciszka, chyba XVIII-wieczną, czyli powstałą w podobnym okresie jak ten Nepomuk na rondzie u zbiegu Oławskiej, Skłodowskiej Curie i Reymonta, czyli około 1730 roku. Kolejny zabytek niestety niezachowany do dziś to jest krzyż pokutny, który dawniej przy obecnej ulicy Mariańskiej, dawnej Briegerstrasse się znajdował, przy posesji, która do 1945 roku nosiła numer 32, a zamieszkana była przez Zduna Abresza, robotnika Bartosa, wdowę Fiolkę oraz gospodarza, czyli właściciela gospodarstwa rolnego Rozkosza. Tak on się prezentował na rysunkach. A budynek, przy którym się on znajdował, położony był prawdopodobnie w miejscu, gdzie obecnie mamy parking przy pawilonie handlowo-usługowym, popularnie zwanym Pod Inką. A obok tego miejsca zachował się do dziś budynek mieszkalny, co prawda przebudowany, ale przy wykorzystaniu oryginalnej przedwojennej formy. To jest obecny budynek Mariańska 10, zamieszkiwany przez rodzinę państwa Płotkowskich. Panu Mirkowi dziękuję za przysłanie tej archiwalnej fotografii budynku z lat 60. Obecnie Mariańska 10, dawniej Briegerstrasse 34. W tym budynku, no zapewne może to będzie ciekawostka dla jego obecnych mieszkańców, mieszkali manewrowy Karl Babac, czyli pracownik kolei, oraz wdowa Maria Kalis, wykazana również w księdze adresowej z roku 1929.
pod innym adresem, bo wówczas numeracja była nieco inna. Wówczas był to budynek Briegerstrasse 41b. Tutaj widok być może dla części z Państwa nieco tajemniczy, również przedstawiający dawny Adolf Hitler Platz, czyli obecny plac pod Grzybkiem. Stoimy mniej więcej w rejonie zbiegu obecnych ulic Mariańskiej i Jana Pawła II. Ulica Mariańska przebiega nam tutaj po lewej stronie. Widzimy dom ogrodnika dawny, widzimy dach budynku numer 1, widzimy gmach popularny Tradera lub GS-u przy Partyzantów 1. Widzimy dawny ośrodek zdrowia, dawny szpital przy Piłsudskiego. Tutaj widzimy charakterystyczne elementy mostu, wiaduktu nad linią kolejową. A tu rośnie sobie dąb, do dzisiaj rosnący na terenie placu pod Grzybkiem. Częste miejsce zbiórek naszych wycieczek rowerowych, także taki sympatyczny element. A tak jak mówię, ten plac był dawniej znacznie większy. Rozpoczynał się u zbiegu dwóch ulic, także tutaj fotograf stoi prawdopodobnie gdzieś w miejscu obecnego ronda, które tam właśnie w tym miejscu powstaje. Dziękując za uwagę, za obejrzenie dzisiejszego odcinka, nieco krótszego niż poprzedni, bo i nieco mniejszym obszarem się zajmującego, zachęcam Państwa do przekazania 1% podatku na rzecz naszego stowarzyszenia, na rzecz Towarzystwa Przyjaciół Namysłowa i Ziemi Namysłowskiej. Taka opcja istnieje dzięki współpracy naszego stowarzyszenia z Fundacją Fani Mani. Można również, jeśli ktoś z Państwa byłby chętny do takiej formy pomocy, przekazać na nasze cele statutowe darowiznę w dowolnej wysokości. Każda wpłata nas bardzo ucieszy, na pewno się przyda w działalności naszego stowarzyszenia. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, za obejrzenie dzisiejszej audycji i zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziemy rozmawiać o trzecim odcinku Briegerstrasse, o obecnej ulicy Jana Pawła II. Dziękuję, do usłyszenia.